Składają zeznania, manipulują treścią przekazywanych informacji z jakiegoś oczywiście powodu. Na początku, kiedy jeszcze nie mamy ustalonego sprawcy, musimy jeszcze dowiedzieć się, czemu próbują nami manipulować. Ale są to zachowania charakterystyczne dla kłamstwa z psychologicznego punktu widzenia.
Pewni swego mają wiele powodów do uśmiechu. Zyskują nawet 800 zł za aktywne korzystanie z Alior Konta. Nie płacą za wypłaty z bankomatów za granicą, a za wakacyjne przyjemności płacą szybko i wygodnie obrączką płatniczą. Dlatego w każdą podróż wyruszają z radością.
Załóż Alior Konto, zyskaj nawet 800 zł oraz nowoczesną obrączkę płatniczą. Alior Bank.
Kremowe żele pod prysznic Palmolive Naturals. Uczta dla zmysłów dzięki porywającym zapachom i odżywienie dla skóry dzięki witaminie E. Żele pod prysznic Palmolive Naturals. Ciesz się odżywioną skórą.
Lek Magnokal łączy magnez z potasem i uzupełniając ich niedobory, wspiera układ nerwowy, mięśnie oraz serce.
I wszystko gra!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zobacz, tu chyba z Markiem byłyśmy na Mazurach.
Nie, to nie Marek a Janek i nie Mazury, a Bieszczady.
Ale ty masz pamięć i wzrok. Jak ty to robisz?
Biorę Bilomag plus oczy. Jeden produkt, dwie korzyści. Dba o sprawny umysł i chroni wzrok.
Bilomag plus oczy to produkt o podwójnym działaniu. Zawiera wyciąg z ginkgo biloba, który wspiera pamięć i dobry wzrok, a dodatkowo wysoką dawkę luteiny i wyciąg z borówki.
Bilomag plus oczy, sprawny umysł i zdrowy wzrok.
Nie musisz dłużej znosić nadwrażliwości. Włącz natychmiastową ochronę z Elmex Sensitive Instant Care. Technologia, która działa natychmiast na wrażliwe miejsca i zapewnia długotrwałą ochronę. Włącz natychmiastową ochronę przed nadwrażliwością. Zapytaj swojego dentystę.
Masz dość podrażnień przy goleniu? Golenie miejsc intymnych jest trudne? Bez obaw. OneBlade Intimate to potrójna ochrona dla Twojej skóry. Zaokrąglone krawędzie i końcówki oraz warstwa ochronna ostrza sprawiają, że golenie jest łatwe i wygodne. Przycinasz czy golisz? Możesz to zrobić w dowolnym kierunku, bez zacięć i podrażnień. Przekonaj się na własnej skórze i wybierz Philips OneBlade Intimate. Innovation and You. Philips.
Chciałbym kupić pół tukana.
Ale jak to?
Zapłacę za pół, a jutro dokupię resztę.
Mogliśmy zwiększyć ci limit.
Traktuję to jako ostateczność.
My rodzice czujemy się spokojni, kiedy nasze dzieci sobie radzą. Załóż dziecku konto Mobi z bezpieczną apką Moje ING. ING, asystent rodzica i dziecka.
Mam plan! Złote misie Haribo! Czuję jabłko! I truskawkę! Sprężynowaty! Niamciu, kocham tę robotę.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Wiem, że za chwilę usłyszę historię, od której pęka serce.
Niestety musiałem sam oberwać, żeby mojej mamie się nic nie stało.
Patrzyliśmy, jak nasz syn umiera.
Nie daję rady. Wysiadam.
No przecież oni nie mogą tak dłużej mieszkać.
TelewizjaPolsat zadecydowała, że wyremontuje wasz dom.
Niesiemy pomoc i dajemy zawsze coś od siebie. I to jest piękne.
Nasz nowy dom.
Boże, ale ładnie.
Dzisiaj o 15:00 w Polsacie 2.
Siódma edycja Ninja Warrior Polska! Po raz pierwszy w historii dwóch zawodników stanie przed tą szansą.
Kto zdobędzie górę Midoriyama?
Pamiętajcie, Pudzian tanio skóry nigdy nie sprzedaje.
Będzie tyle ognia, ile ją w kuchni.
Ninja Warrior Polska? Impossible is nothing.
Ninja Warrior Polska. Dzisiaj o 16:00 w Polsacie 2.
Ten dla Joli, bo kocha puszyste. Ten dla Macia, bo lubi plastelki.
Teraz zawołaj ich na
Jadanie!
Twój smak? A skąd
ty to wszystko?
Ciągnięty, no bo skąd?
A jaki jest twój smak?
Aż do 50% zniżki na wszystko. Na urodzinowej wyprzedaży.
Największy wybór, najlepsze ceny. Beliani.pl.
41 i 42 salon już jest, a teraz...
Teraz będziemy świętować!
Czemu nie?
Na otwarcie 42 salonu rabat 42% na wybrane materace z kolekcji Pan Materac. Bo czemu nie?
Nie trzeba mówić o Galbani Mascarpone, po prostu spróbuj. Poczuj rozpieszczającą i kremową teksturę, która zapewni Ci aksamitne doznania. Galbani, marka numer 1 we Włoszech.
Dokucza Ci kręgosłup? Wraz z wiekiem Twoje kości są mniej wytrzymałe. Spada mineralizacja i gęstość kości, co naraża je na kontuzję i osteoporozę. Dlatego chroń swoje kości i stosuj Molekin Osteo. Molekin Osteo zawiera wysoką dawkę niezbędnego dla kości wapnia, ale również witaminy D i K, które wspierają jego wchłanianie. To tak zwany trójkąt dla mocnych kości, bo lepiej zapobiegać niż leczyć. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Lindols Protein Skyr. Dobry ruch dla ciebie. Z solidną porcją białka. Intensywnie dobry. Lindols. Born in Sweden.
Katar sienny, pokrzywka, zapalenie spojówek. Bilastyna Hitaxa na alergię na maksa zwalcza wszystkie wasze objawy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Jak więcej niż oszczędzanie, to smart wyzwania. Dołączaj do wyzwań. Rób zakupy i zgarniaj smart monety. Wypróbuj Allegro Smart za darmo i oszczędzaj jeszcze więcej. Jak tak, to Allegro.
Nie musisz dłużej znosić nadwrażliwości. Włącz natychmiastową ochronę z Elmex Sensitive Instant Care. Technologia, która działa natychmiast na wrażliwe miejsca i zapewnia długotrwałą ochronę. Włącz natychmiastową ochronę przed nadwrażliwością. Zapytaj swojego dentystę.
Akcja! Reklamy pokazują, że to idealny sposób, by smakować lato. Ale najlepszy sposób to mój sposób. I jej sposób. To będzie ich sposób. No i wiadomo, ich też. I jego również. Wasz też. Baw się smakiem lata tak, jak chcesz. Masz swój sposób na spędzanie wakacji? Pokaż go na naszej stronie i smakuj lato po swojemu, razem z Pepsi.
Dorota planuje rozwód z Manfredem. Chce związać się z Pawłem, swoim przyjacielem z dzieciństwa.
I Manfred o tym wiedział, on wiedział o tym, że Dorota chce się z nim rozwieść. No na pewno mu się to nie podobało, bo no, Manfred twierdzi, że ją bardzo mocno kochał.
Czy ty kiedykolwiek zastanawiałeś się nad swoim życiem?
W jakim sensie?
No w takim podstawowym, tak? Ty bierzesz plecak, znikasz na kilka dni w górach, ciebie nie ma, no. Ciągle ciebie nie ma, ona ciebie potrzebuje i wtedy dzwoni do mnie.
No proszę, i ty wtedy jesteś, tak? W każdej chwili. Pomocnik znalazł się, tak?
Lejs. To nie Lejs.
Pyszne chipsy z doskonałych ziemniaków. Lay's. Lato smakuje lepiej z Lay's. Wygraj lato z Lay's. Czekają vouchery na wakacje i ponad 500 innych nagród tygodniowo.
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos. Hej! Samolot, żyrafa, gitara. Poszukiwane kształty Cheetos Crunchos. Wybierz ciekawy kształt, prześlij jego zdjęcie i graj co tydzień o 1000 złotych.
Remont w trakcie, a nagły ból pleców uniemożliwia Ci dalszą pracę? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po 15 minutach. Dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po 4 tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w 4 tygodnie.
Najlepsza muzyka.
Przed nami najważniejsze pytanie. Ile kosztuje McChicken z frytkami?
15 zł.
Tak jest!
Odkryj Hitmaka. Teraz McChicken i frytki za 15 zł.
Katar sienny, pokrzywka, zapalenie spojówek. Bilastyna Hitaxa na alergię na maksa zwalcza wszystkie wasze objawy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
My, sąsiedzi, pełni wewnętrznych barier. Jak on miał na imię? Kiedy w końcu parter? I te krzyki za ścianą. Czy to był śmiech? Te ściany są cienkie. Dystans między nami już nie. Pieski jakoś bardziej zbratane. My milczymy, bez pomysłu co dalej. A gdyby bariery były jak barierki balkonu? Że można za nie wyjrzeć i pomachać komuś. No bo skąd płynie dobra energia sąsiedzka? Uśmiechnij się do kogoś, kogo nie znasz. Stwórzmy wspólnie lepsze sąsiedztwo.
Program Magenta Moments od T-Mobile to największy wybór okazji, które pomogą Wam być bliżej.
Dołączasz?
Dom pełen szczęścia to taki, w którym ludzie i zwierzęta razem odnajdują swój świat.
Wejdź na otodom.pl i znajdź dom, który Ci odpowiada. Otodom. Adresujemy marzenia.
Ostatnio zauważyłam na mojej skórze kilka włókniaków. Na szyi odstaje i drażni, pod biustem, a nawet pod pachą. Czy można się ich pozbyć samodzielnie?
Tak. W aptece dostępne są plastry FibroControl do samodzielnego i bezbolesnego usuwania włókniaków. To proste i skuteczne, a efekt widać już po 6 dniach. FibroControl. Gładka skóra bez włókniaków.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Brzuchy, brzuszki. Kiedy pojawi się ból, Nospa Max szybko trafia w skurcz źródło bólu i usuwa ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Persil. Kiedy dobre uczynki pozostawiają po sobie trudne plamy, czas dać z siebie wszystko z kapsułkami Persil Discs. Wypróbuj naszą najlepszą formułę do usuwania plam i higienicznej świeżości pralki dla perfekcyjnej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Przechowuj poza zasięgiem dzieci. Głęboka czystość. To musi być Persil.
Odporna na szefów kuchni i na morskie potwory. Dekoral Efekt 3 w 1. Farba do wszystkich pomieszczeń. Odporna na niespodzianki, które przynosi życie.
Pewni swego mają wiele powodów do uśmiechu. Zyskują nawet 800 zł za aktywne korzystanie z Alior Konta. Nie płacą za wypłaty z bankomatów za granicą, a za wakacyjne przyjemności płacą szybko i wygodnie obrączką płatniczą. Dlatego w każdą podróż wyruszają z radością.
Załóż Alior Konto, zyskaj nawet 800 zł oraz nowoczesną obrączkę płatniczą. Alior Bank.
Glovo. Dostarczy cokolwiek chcesz. Wystarczy tylko zamówić. Glovo. Ty zamawiasz, my dostarczamy.
Rodzinny obiad z Maka? Teraz 25% taniej przy wydaniu 60 zł.
Ja to lubię sobie tak popróbować. Spróbuj jabłkowo-miętowego orzeźwienia.
Kaktus. Spróbuj, nie kłuje.
Nowość! Lindols Protein Skyr. Dobry ruch dla Ciebie. Z solidną porcją białka. Intensywnie dobry. Lindols. Born in Sweden.
Latem w Polsacie 2 duża dawka dobrego humoru.
To tu jest adoracja.
Gdzie jest obraz i ja się pytam...
Jak to nie dojedzie?
Powiedzieli, że Marian jest niegodny.
Byłem widziany na koncercie Nergala. Odrobina rodzinnych konfliktów.
Twoja rodzina zbankrutowała. Mama pojechała do miasta, żeby znaleźć kupca na dom.
I historie z życia wzięte.
No co ze mnie za kominiarz, skoro ja się boję wejść na dach?
Nie wolno się poddawać.
Seriale pełne emocji. Latem w Polsacie 2.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Avon, producent maskary Phenomenal.
Sponsorem programu jest producent leków na ostry ból Dexak i Dexak SL.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, dostawca światłowodu i pakietu streamingów.
Trudne sprawy.
Karol i Joanna Sokołowscy niedawno świętowali 25-lecie swojego małżeństwa. Mężczyzna pracuje jako przewodnik turystyczny, w związku z czym często wyjeżdża. Pewnego razu po powrocie do domu dowiaduje się, że jego